Gdyby sytuacja zdrowia pana ministra Zbigniewa Ziobro na to pozwalała, to stawiłby się. Ja ujawnię, że pan minister Zbigniew Ziobro jest w coraz cięższym stanie, jeżeli chodzi o jego zdrowie. Żołądek już ma osadzony na prawym płucu. Ta sytuacja jest coraz bardziej no, trudna, żeby nie powiedzieć wręcz jeszcze mocniejszych słów tutaj użyć.
Żołądek ma na prawym płucu. No.
Zbigniew Ziobro już walczy o, o życie, można powiedzieć. Ma dla kogo żyć, ma dwójkę dzieci, Pawełka, Jasia, żonę.
Tak. A, i Pawełek i Jasia, tak.
I dzisiaj to jest najważniejsze dla Zbigniewa Ziobro.
Żonę ma Patikot. Tak.
Dostarczyłem to pierwsze zwolnienie od lekarza biegłego sądowego.
O, tutaj, tutaj jest chory. I tutaj słuchajcie, bo tutaj zatrzymajmy się, to zwolnienie od biegłego lekarza, który pozwoliło mu, bo był umierający chory, jak widać na filmiku, przyszedł zeznawać w sprawie akcji policyjnej, bo policja weszła do niego do domu, zrobiła mu przeszukanie, okazało się, że tam ma dokumenty, które wyniósł nielegalnie z prokuratury, za to też będzie miał dodatkowe zarzuty i jeszcze kilka innych jakby dowodów w śledztwach przeciwko niemu jako szefowi zorganizowanej grupy przestępczej. W każdym razie on przedstawił zaświadczenie od biegłego lekarza sądowego, że nie może uczestniczyć w przesłuchaniach, bo już wtedy chcieli go przesłuchiwać. Zastawienie, <laughs> zaświadczenie wystawił biegły ginekolog, czyli miał jakieś problemy ginekologiczne. Okazuje się, że ten żołądek nie tylko do płuc, ale i do cipy mu przyrósł. Słuchajcie!